Cześć, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Wiedźmin trzy Dziki Gon, w którym będę odkrywał ponownie znaki zapytania, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku. Zacznę sobie od tego i postaram się w sumie odkryć przynajmniej te ile? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem znaków zapytania. Także na pewno będzie co robić. Trochę kontrabandy będzie do odkrycia, także nie przedłużając, ruszam do pierwszego znaku zapytania. Łódź jest le- lekko uszkodzona. Tu lewa strona na początku. Nie wiem, czy to się rufę nazywa. Nie wiem, jak w łodziach co się nazywa, gdzie jest przód, gdzie tył. W sensie wiem, gdzie jest przód, a gdzie tył, ale nie wiem, jak to tam się fachowo nazywa. Dlatego trzeba będzie uważać, żebym nie natknął się na jakiś tam kamień wystający z, z nad wody albo jakąś deskę przy kontrabandzie. Gdzie to jest? Ok, to już jest kontrabanda. No fajnie, fajnie w sumie te kontrabandy są takie, jak nie są pilnowane przez nikogo. O nie, dobra, pojawiły się syreny. Czyli wykrakałem. Ale widzę, że ta jedna jest na tyle daleko, że w sumie nie będzie stanowić żadnego problemu. O, dobra, lata sobie nad wodą. Dobra. Kontrabanda przejęta. I lecę do następnego znaku zapytania, który będzie tu przy samej wyspie. Ok, jeszcze muszę zobaczyć, jak to będzie najszybciej ogarnąć. Dobra, tu jest przy wyspie jeden znak zapytania i chyba będzie najlepiej tak polecieć do tego, później tutaj te dwa obok wyspy i tak będzie chyba jakoś tak najbardziej optymalnie ta trasa zaplanowana. Zobaczę jeszcze udźwig jaki sto dziewięćdziesiąt jeden, no to już tak na, na pograniczu w sumie. Nic lepszego nie znalazłem. Przebicie pancerza, przyrost punktów adrenaliny i obrażenia dziesięć procent większe, znaczy dziesięć, o dziesięć większe. Nie, to nic lepszego w sumie nie ma. Tu jest żywotność i pancerz. W sumie dużo, dużo tych pancerzy idzie w kierunku żywotności. Nie wiem dlaczego. Nie wiem, czy to jest po prostu kwestia tego, że w dalszej części gry, na dalszych etapach ta żywotność będzie jakaś kluczowa, ale bardziej interesują mnie te perki takie dodatkowe, jeżeli chodzi o ubiór.
trzysta metrów, bo zostało trzysta dwadzieścia. Mam nadzieję, że uda mi się to w miarę szybko ogarnąć i też jestem ciekaw, jak będzie z dźwiękiem, bo wczoraj albo przedwczoraj, przedwczoraj ustawiałem, zmieniałem trochę ustawienia O B S a, jeżeli chodzi o nagrywanie dźwięku, i jestem ciekaw, czy będzie coś lepiej zbierało ten dźwięk. To kwestia do ogarnięcia po zakończeniu tego nagrania, bo teraz ciężko mi to określić. Dobra, mamy na-, następną kontrabandę. Dużo syren. Z syrenami zdecydowanie bardziej wolę jednak w wodzie walczyć, bo łatwiej się zabija pod wodą niż tak z poziomu łodzi. sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, jeszcze nie ma tragedii. Chociaż obawiam się, że właśnie ten udźwig taki ograniczony może wpłynąć na, na plany, które miałem odnośnie tych znaków zapytania, bo może się skończyć tak, że będę musiał po prostu wrócić na brzeg i warto by było też poprawić łódkę, wymienić na jakąś nieuszkodzoną, bo tutaj walnąłem w syrenę i znowu druga strona mi się uszkodziła. Ale tym zajmę się po odkryciu kolejnego znaku zapytania. Może się gdzieś przeniosę jakoś tam. Zobaczę w ogóle, gdzie są porty. Tu jest przystań, z tej przystani chyba będę miał nawet bliżej. I łódka będzie do wymiany. Okej, jest tu jakiś kupiec czy coś w ten deseń? Port w Holmstein. Dobra, zobaczmy ten port. Może będzie jakiś kupiec i uda się sprzedać trochę, trochę chociaż asortymentu z plecaka.
Z dala widać, żeś nie wypadł sroce spod worka.
Okej, mamy kupca.
Oho, jakieś graty przywlókł.
Pohandlujmy.
No, sto pięćdziesiąt dwa oreny to trochę nie, po, nie poszaleje. No ale dobra, jakieś takie śmieci najmniej potrzebne mogę mu sprzedać, tak na upartego.
dwadzieścia orenów. Czy jest coś, co w ogóle możemy sprzedać za taką kwotę? piętnaście, ok. Kupić od niego raczej nic nie kupuję, nie potrzebuję. Hmm. Dobra, kupię trochę tej ryby. I teraz będę mógł sprzedać nieco więcej. Trochę zarobił na mnie, także ja teraz muszę odzyskać to, co wydałem. osiemnaście orenów, nawet butów za to nie sprzedam. O, okej. No i dobra. Tym sposobem zyskałem trochę miejsca w ekwipunku, sto siedemdziesiąt osiem. Nowa łódź.
Brzydki jak diabeł morski.
O, idealnie będzie na dalszą część wyprawy. O ile Geralt tam wejdzie. Dobra, wszedł. I lecimy. <clears throat> Zobaczmy, jak to tam teraz roz-, y, ugryźć. Jest ten znak zapytania. Dobra, ile metrów? trzysta czterdzieści jeden, no to jest sto metrów bliżej niż miałbym od tej drugiej strony lecieć.
Ładne miecze, ale wolę solidny toporek.
Kurde, trochę mi żagiel zakrywa widok na, na te góry. Jest już kontrabanda, już widać, że to jest kontrabanda, nie żaden ukryty skarb. Dużo syren. Dobra, tak trochę w oddali sobie wstanę. No i teraz chciałbym opuścić łódkę. O, właśnie. Dobra, jeszcze trochę tam wieloryb w ogóle sobie płynie w oddali. Ale wieloryb nas nie interesuje. On raczej nie powinien nic mi zrobić, mam nadzieję. Nie widziałem nigdy w Wiedźminie, nawet w filmach na YouTubie, żeby coś wie-, Wiedźminowi mógł zrobić wieloryb, albo żeby dało się jakoś bliżej, bliżej niego podpłynąć. Także wydaje mi się, że to jest tylko taki jakiś bajer uwiarygadniający to, że jesteśmy na otwartym morzu. Dobra, kontrabanda zebrana. Można lecieć dalej. Chociaż tu się kręci pewnie. O, jest, dobra, wyleciała.
Gdzie mi tu do mojej łódeczki? Chciałem ją uszkodzić. Dobra, teraz muszę uważać, żeby delikatnie jakoś tak ruszyć, bo yy, zauważyłem, że nawet uderzenie w, w to ciało tej syreny uszkadza łódź. Tego chciałbym uniknąć teraz. No i dobra, płyniemy sobie do tej wyspy. Tu ten znak zapytania może już skrywać jakiś ukryty albo strzeżony skarb, bo to wydaje mi się, że jest na lądzie, chyba że będzie tak samo jak poprzedni znak zapytania. Kontrabanda przy brzegu. I chociaż mam nadzieję, że tak będzie. Zobaczę, ile jeszcze znaków zapytania do odkrycia zostało. siedemdziesiąt sześć. No to wydaje mi się, że już tak z górki. To siedlisko potworów zostało odkryte, ale ono jest na dwudziestym dziewiątym poziomie, także jeszcze trochę minie, zanim uda mi się uzyskać taki poziom, który pozwoli mi na swobodne wykonanie tego. Teraz sobie płynę do znaku, zobaczymy, co on kryje pod sobą i od której strony tu najlepiej właśnie zawi- zawinąć. Ok. Od lewej będę musiał wziąć. Tam są jakieś wysepki, tam chyba też są jakieś znaki zapytania z tego, co widziałem na mapie. A jednak łupy wojenne, czyli jakaś miła odmiana w sumie od kontrabandy. Teraz trzeba poszukać tych łupów. Ciekawe, czy warto je w ogóle wy- wydobywać, bo się zaraz okaże, że to jakieś tylko... Nie. O, było. Myślałem, że będą tylko jakieś insygnia. No, tu nie mogę teraz zmienić podczas pływania znaków. No, zobaczmy. <clears throat> Buty. pięćdziesiąt trzy przebicie pancerza. Ale to chyba rękawice jakieś mi się wydawało, że mi mignęły. Chociaż nie. Chyba mi się przywidziało, dobra.
O, tu jest ładna zbroja. pięćset, trzysta jeden do żywotności, obrażenia od srebra przeniesione na przeciwnika plus osiem procent. Ale z kolei odporności mi spadną, to też tak w sumie coś za coś. A te odporności to jednak wolałbym mieć na późniejszy etap. Okej. Nic ciekawego w sumie do tej pory nie udało mi się zdobyć, jeżeli chodzi o ten odcinek. Może dalej będzie lepiej. Lecimy po kolejne znaki zapytania. Już jest tylko trzysta dwadzieścia metrów stąd, takie dwa blisko siebie. Co mi się łódka jakoś zbugowała? Wciskałem klawisz w prawo, to płynęła w lewo. <clears throat> Dobra. Teraz takie klimatyczne, klimatyczna muzyka w sumie w sam raz do takiego wychillowania. I to zwiedzanie tych znaków zapytania wszystkich. Kontrabanda, ok. Zatrzymam łódź i sobie zanurkujemy z tej odległości. Tu są mewy, syren raczej nie widzę, <clears throat> chociaż zobaczymy, bo mogą być jakieś utopce. To jest blisko brzegu, czyli całkiem prawdopodobne, że się pojawią z czasem. Chociaż nie. Chyba już nie powinny, jeżeli teraz ich już nie ma, to może uda się uniknąć ich. Chociaż już jestem obciążony, dobra, to będę musiał pozbyć się paru elementów. Jest syrena. Wykrakałem znowu. Jak nie było syren, to teraz tylko wspomniałem o syrenach i się pojawiły. Dobra, zobaczmy, co nowego doszło. Mieczyk mogę wyrzucić. Raczej mnie to nie interesuje. Jakieś buty też można by było wyrzucić. Zobaczmy spodnie. Nic ciekawego, nic ciekawego, nic ciekawego. Zbroja jakoś teraz mi chyba wpadła z tego, co mi mignęło. Ale w sumie też nic ciekawego. Takie szmaty zwykłe i tak dużo kosztują, po sto dwadzieścia orenów, aż szkoda tego wyrzucać. Skoczę sobie jeszcze do tego jednego znaku zapytania, zobaczę, jak tam wygląda sytuacja na mapie teraz.
Tu jest jeszcze jeden. Tu jeszcze mi się nie udało zdobyć. Dobra. sto czterdzieści sześć metrów. To udam się do tego znaku zapytania. Odkryję sobie jeszcze ten drugi, co jest tak na wylocie. I będę musiał się teleportować, żeby odkryć port z, z jakimś kupcem. Ok, mamy ukryty skarb, czyli będzie trzeba poszukać. Dobra, jestem przeciążony, muszę znowu się czegoś pozbyć. osiemdziesiąt dziewięć orenów. Taki miecz niebieski w ogóle jest wart mniej niż taka zwykła szmata jakaś na Geralta. Spodnie też się pozbędę, chociaż kosztowały sto orenów, ale dobra. I tak pewnie bym u kupca dostał dużo niższą cenę. A niestety nie jestem w stanie teraz tyle, tyle tego przechowywać przy sobie, bo ogranicza to też moje prędkości, jeżeli chodzi o pływanie. Dobra, gdzie jest ten skarb? Tam jest jakaś skrzynia, tu są... Nie widzę żadnej skrzyni, która... Chociaż tam jest coś czerwonego. To nie są jakieś zwłoki, z których będę dos... mogę w sumie wskazówkę uzyskać o, o tym skarbie. No halo. Aha, czyli te zwłoki sobie tak po prostu tu leżą, dobra. Spodziewałem się tu jakichś wskazówek, ale chyba nic, nic tego. Dobra, no to szukam dalej. Gdzie ten skarb może być? Czy jest to jakaś ładownia w tym statku, czy o co chodzi? To jest to, co ja wyrzuciłem, to raczej to nie będzie o to chodziło. Może na brzegu coś leży, bo w sumie... O, tam są jeszcze jakieś zwłoki.
Dobra, zobaczę, czy gdzieś na brzegu nie ma jakiegoś skarbu ukrytego. Nie ma, dziwne, dziwne. Tu też żadnej nie ma dziury w statku, przez którą można by było gdzieś tam do środka się dostać. Chyba że od tej strony może coś będzie rozwalonego. Nie, nie widzę nic. Dziwna sprawa z tym skarbem. Są tu skrzynie, są jakieś zwłoki, nie widzę kompletnie nic, co by... Okej, dobra, to, to tylko to było. No nic, spodziewałem się większych skarbów, a nie jakieś tam roślinki. Może to też właśnie mnie zmyliło, że szukałem czegoś bardziej konkretnego, jakiejś skrzyni ze skarbem, a nie chwasta na dnie. E, dobra, płynę jeszcze do tego znaku zapytania. czterysta sześćdziesiąt metrów i to będzie w sumie dobre zakończenie, bo łódź mam uszkodzoną. E, jak dopłynę do tego znaku zapytania, to od razu znajdę sobie jakiś port, gdzie będę mógł podmienić łódkę. I port, który będzie miał też dobrą bazę wypadową na kolejne znaki zapytania, chociaż pewnie udam się do Yennefer, bo to jest zadanie na szesnasty poziom. Nie mam tutaj zleceń wiedźmińskich. O, jest, dobra, też na szesnastym, na osiemnasty. Ale jeżeli mam być szczery, to zdecydowanie bardziej wolę wykonywać na szesnastym poziomie teraz zadanie z wątku głównego, bo ono pewnie będzie zdecydowanie bardziej skomplikowane, to raz. A dwa, że nie chciałbym na przykład wykonywać takiego zadania przez dwa odcinki, a później finalnie się okaże, że dostanę za nie dwa punkty doświadczenia, bo to też się mija z celem, jeżeli osiągnę dwudziesty pierwszy poziom. To bardzo prawdopodobne, że właśnie tak to się skończy. Co my tu mamy? Kontrabandy, czy... Okej, jest kontrabanda. Są jakieś gniazda w ogóle. Dobra, już syreny chyba nade mną latają. A, jestem przeciążony. No niestety. Muszę się wypłynąć na powierzchnię, bo widzę, że Geralt jak jest przeciążony, to też dużo szybciej traci powietrze. Dobra, pozbywamy się miecza. dwieście dwadzieścia, no to już tak na styk jestem, dobra. Trzeba się pozbyć tego, co jest bezwartościowe i na pewno tego nie użyję.
Już znowu przeciążony, kurde. Myślałem, że taki duży udźwig będę miał. Dobra, dwieście dziewiętnaście, jeden, jeden kilogram może mi dojść. Okej, blacha jakaś. I unikatowe rękawice, tak? Okej, to są te same, które mam teraz, tylko mają lepszy pancerz, czyli od razu podmianka. Dobra, teraz tak, spodnie. Gorsze wyrzucam. No i teraz nie jestem przeciążony, mogę swobodnie pewnie się udać do jakiegoś portu. Skorzystać z szybkiej podróży. I od razu się pozbędę też ekwipunku, żeby chociaż trochę się odciążyć. Dobra, gdzie mógłbym się teleportować, przenieść? Do tej przystani. Nie, tutaj. Tutaj mam od razu skrytkę, to w sumie tam jest paru kupców, z tego co pamiętam. I dobra, jednego już nawet widzę. No i będę mógł też do skrytki właśnie odnieść jakieś tam rzeczy, których kupiec nie... na które kupcowi nie starczy kasy. A ja przynajmniej ich nie stracę, nie będę musiał ich wyrzucać, tylko po prostu dam do, dam do skrytki, one
Jak dorosnę, zostanę kapłanką, bo one nie muszą mieć mężów.
A toporem umiesz machać, a?
mi nigdzie nie uciekną.
Witaj, chcesz coś kupić?
No przecież jakbym nie chciał, to bym do ciebie nie przyszedł.
Pokaż mi swoje towary.
dwieście orenów też w sumie za dużo nie ma. Ale lepsze to niż nic. Dobra, bywaj.
Bywaj.
Rzuć no okiem tutaj.
I teraz tak, gdzie jest y, skrytka? Tu jest moja skrytka. Dobra, idziemy do skrytki.
Pióro potężniejsze jest od miecza.
Całkiem sporo jeszcze mam rzeczy w ogóle w, w plecaku. Chciałbym się tego pozbyć, żeby ruszyć na kolejne poszukiwania znaków zapytania właśnie jak najmniej, z jak najmniejszym obłożeniem plecaka. Dobra, w tym domu jest moja skrytka, czyli muszę udać się tam na górę.
Dasz mi potrzymać miecz?
Kruar, nie żryj tyle.
Kupujecie?
Temu, że jak dostaniesz w brzuch, Mam na ciebie baczenie.
A ta mieszanka to na co?
O, będę mógł się powalczyć.
Wielka strata dla nas wszystkich. Nie znają granic.
Ja, to musi być pokój Jen.
No i dobra, lecimy, chowamy tu wszystkie śmieci.
Poziom dwudziesty pierwszy, to w sumie już niedługo będę mógł wymienić sobie kuszę. sto piętnaście udźwig. Co ja tu jeszcze mogę? Tych śmieci będę musiał się pozbyć. Tego nic nie ruszam. No te śmie-, śmieci dla płotki też dam do schowka w sumie, bo one trochę ważą. <clears throat> A żaden kupiec nie ma tyle gotówki, żeby je skupić. Dobra.
Zawsze przestrzeń.
No. No i myślę, że to będzie dobry moment na zakończenie tego odcinka. W kolejnym sobie zrobimy zadanie Umarł król, niech żyje król. Spotkamy się z Yennefer. Raczej przebierał się chyba nie będę w jakieś tam... Chociaż muszę chyba się przebrać, bo to nie jest opcjonalne. No dobra, ale mniejsza z tym. Tym się zajmę w kolejnym odcinku. A w tym dziękuję Wam za uwagę i zapraszam jutro. Trzymajcie się, na razie. Cześć.